Hej, cześć, ja jestem SmallBigThePlayer, a to jest już 14. odcinek z gry LEGO Batman 2 DC Super Heroes i w tym momencie jedziemy właśnie tutaj. Tak, zaczynamy misję. Ojej, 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 dobrze, udało się. <laughs>
Further details are emerging of Lex Luthor's attempted election fraud, with confirmation that the mind-controlling gas used at his rallies was supplied and distributed by none other than the Joker. Gotham police deny that the giant white face, green hair, and broad grin of Luthor's robot accomplice should have alerted them sooner to the Joker's involvement, claiming that exposure to the mind control gas made them inattentive and forgetful. Yeah, that was the gas. Definitely the gas.
Thanks.
Don't let go yet.
I wasn't going to.
Why is a giant robot climbing up Wayne Tower? Giant robot? Let's get it!
Follow me. I know my way around this place.
Okej, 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 gdzie ja jestem? Aha, jestem tutaj, no i proszę bardzo, mogę grać sobie cyborgiem oraz zieloną latarnią. Tak.
One more thing, sir.
Tak. No właśnie, a więc dobrze, cyborg potrafisz może to też? Tak, potrafi to spalić. Rozgrzać znaczy, no i mamy mini zestaw, proszę bardzo, a więc fajnie. A ten potrafi latać, tak? Tak, a więc też dobrze, też dobrze, nawet bardzo. Aha, cyborg jeszcze potrafi coś takiego robić. Fajnie, fajnie, że takimi sobie bohaterami możemy sobie w tej misji pograć. I potem ogólnie biegać z nimi po całym świecie. No a więc dobrze, tu chyba nic za bardzo nie ma. A więc to powoli będę coś robił. I przemierzał dalej. Proszę bardzo, mamy fioletową monetę. O jacie, 10 tysięcy kasy to prawie to 20% już. Dużo. No tak. Dziwne, że nikt tutaj nas nie atakuje. Ojej! 3, no. <laughs> Aha, i to mogę zieloną latarnię zbudować.
No właśnie, tutaj mamy jakąś rękę, która zrobi coś. Aha, która nam taki mostek zbuduje. <laughs> Dzięki, dzięki. <laughs> Fajnie. No i okej, oni niech tam sobie przejdą. Wow. To jest misja. Księżyc tam było, księżyc tam nawet widać, znaczy nie, teraz nie widać, ale było widać. Tak, cyborg jest zapewne silny. No właśnie. Dawaj, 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 dawaj. Tam jakiś koleś rysuje coś z tyłu, niech se rysuje. Chociaż w sumie go zniszczę. O właśnie. Mogę w ogóle to na przykład... Nie, nie mogę tego zniszczyć. Okej, to bierzemy zieloną latarnię. I coś budujemy. No, zielone klocki Lego. Młot taki fajny. <laughs> Haha. Dawaj, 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 dawaj. Okej, i tutaj by się nam przydało co? Robin, mamy tu jakiś kostium dla Robina. A to oni mnie zniszczyli. Ale fajny cios. Wow. Dobrze, a tym kostiumem jest kostium... Kostium kogo? Kostium zimowy. <laughs> Lodowy kostium. Tak, pomyłka mała. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. O, jeszcze kawałek. O, no i możemy iść na górę. A na górze czeka na nas pewnie ten wielki robot Jokera. Znaczy Joker, ale nie. Na szczęście nie. Mam nadzieję, że oni tutaj dojdą, ponieważ jest mi potrzebny cyborg, który oczywiście... O, idą, idą, patrzcie, idą. No, oj nie! <laughs> Jest! Jest! Pięknie, pięknie. Naprawdę to było coś niesamowitego. <laughs> Tak. Dobrze, tu, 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 tu. No i okej, mamy to otworzone. I możemy tutaj dużo różnych rzeczy. <laughs> Możemy tutaj po prostu iść dalej. Tam jest mini zestaw, którego raczej nie wezmę, chociaż może, a tutaj co? Jej, cóż za emocje. Wow, i nawet monety z tego są. I nawet dużo monet, powiem wam. I mini zestaw nawet, wow. Haha. No i dobrze, te monetki sobie pozbieram jeszcze. Ojej, ojej, no zabili mnie. A, to drań. <laughs> Nie no, dobrze. A ja mam chyba wejść tam na górę, tak? Czy nie? Znaczy chyba mogę tam na górę wejść, co nie? Albo już wiem, co trzeba zrobić. Nie no, wiadomo, przegrałem, wiadomo. Okej, w to chyba trzeba strzelać, tak? Tak, na pewno nawet. Naprawdę? Znowu? Ja z całą kasę stracę, którą zdobyłem.
Jak na razie. Okej, tam już jeden cel trafiony. I drugi także. I otworzyło nam się to, proszę bardzo. W sumie ta postać jest chyba dobra do tego, właśnie tak. Aha, no i tutaj by się nam przydał Robin, ale chyba Cyborg też potrafi, a więc dobrze, Cyborg też potrafi wszystko to, co Robin w swoim stroju magnetycznym, czy jakoś tak. A więc fajnie, tutaj przyszedł zielona latarnia od razu. A więc też dobrze. I co my tutaj mamy do zrobienia? Aha, to trzeba rozgrzać, aż za bardzo. <laughs> Jeszcze kawałek, jeszcze tutaj. Oj, dobrze, że przyszedł zielona latarnia. Bo sobie tutaj coś zrobimy. A mianowicie pająka zbudujemy. <laughs> Który to wszystko naprawi. Wow, skubany. <laughs> I tam mamy kostium dla Batmana, czyli zapewne jest to kostium... Gdzie jest Batmanie? Aha, tu jest. Czyli jest to pewnie pancerz wspomagany, ponieważ tam na górze było widać, że coś trzeba wysadzić. Czy tak jest? Dokładnie, tak jest. No i fajnie. Cały czas my, jak widzicie, wchodzimy w górę, do góry bardziej, a więc dobrze. No i okej, tutaj widzę, że jest chyba jakaś winda. Wow, albo nie wiem. Wow, była winda, przepraszam, była winda. Tak, aha, czyli bierzemy sobie Robina. O właśnie, i on tutaj nam się najbardziej przyda. No jak zwykle musiałem kogoś zamrozić, jak zwykle Batmana musiałem zamrozić raczej. No właśnie. No dobrze, tu już połowa sukcesu jest zrobiona, <laughs> to zgasiliśmy. I możliwe, że mam lecieć na górę. A nie, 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 nie. Spokojnie, nie muszę na razie lecieć nigdzie. O właśnie, proszę bardzo. No, pięknie. Dawaj. O. Aha, no i pojawił się taki wiatrak i wszyscy do góry, dokładnie. Wow, i jak widzicie, już powoli chyba na samej górze jesteśmy. Tak, jesteśmy już prawie na samej górze, tam już robot na nas czeka, kurcz. No i tak, by się przydało wziąć jakoś chyba kostium. I chyba właśnie w ten sposób. No właśnie, kostium izolowany. I możemy sobie przejść spokojnie tędy, dzięki czemu usuniemy te pioruny. <laughs> Prąd elektryczny. Okej, niech oni sobie tutaj przyjdą. Aha, i tak już jest mi potrzebny Robin. W sumie tutaj jedną postacię sobie nie pogram, tylko co chwilę trzeba na kogoś innego zmieniać. No cóż, trzeba to trzeba, tak? Aha, tutaj na górze jestem. Aha, tutaj znowu Batman. No właśnie. Już mam połowę kasy, prawie. Nieźle, nieźle. <laughs> No i fajnie, czyli dla zielonej latarni coś mamy do zbudowania. Pewnie coś fajnego, bo zawsze fajne rzeczy on buduje. <laughs> Znaczy no, wszystkie w tym odcinku oczywiście. Samolot! Dwa samoloty! Tak. Popsułem to! No czemu ja musiałem tak to zrobić? Jeszcze raz trzeba budować dzięki temu. No jak zwykle. <laughs> A więc okej, teraz trzymam aż do końca klawisz ten. Dalej trzymam. No i proszę bardzo, polecieli, będzie... Myślałem, że będzie ostrzał na robota, ale nie tym razem. Musimy tutaj wejść? Tak, no dobrze, czemu nie? O, fajnie. Okej, walka na szczycie Wayne Tower z robotem Jokera i Lexa. Tak, niech będzie, niech będzie. Chcą, to niech tak będzie. Tylko co ja bym mógł tutaj na początek zrobić, co? Czemu się tak przycina? Okej. A więc dobrze, może to? Może coś z tym helikopterem? Aha, tutaj jak widzę. O jacie, co mi się tutaj na tym szczycie tak przycina? Kurczę, nie wiem. Aha, jeszcze tutaj trzeba zniszczyć. O, i proszę bardzo. I mamy teraz pojazd. <laughs> Taką ciężarówkę małą. No i proszę, wow, prosto w niego, tak, zaraz nam tutaj spadnie koleś. A nie, przesunął się na bok. Jak tam chce, a my tutaj mamy kostium dla Robina, kostium płetwonurka. Haha. Czy coś w tym stylu. Kostium strażaka może bardziej by pasowało. Aha, jeszcze go nie wezmę, bo muszę tutaj cyborgiem to otworzyć. A więc no dobrze. Trzeba to trzeba, tylko by się ich przydało pokonać, tak? No i dobrze. To już prawie wszystko jest i tak otwarte, tylko tak No weź ty się, zielona latarnia, jak ty tak mogłeś, co? Obraziłem się na niego. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, ale cóż, jeszcze raz musimy, ale tam nic się nie stało przecież takiego. No i okej, to otworzone chyba, tak, to otworzone, wow, na co poleci to. <laughs> Niech spada, nic tam, jak komuś spadnie na głowę, to mówi się trudno. No i okej, mamy kostium strażaka, tak? Dobrze mówię, czy źle? Kombinezon! Kombinezon, no tak, nie kostium strażaka, pomyliłem się. Tak, okej. Aha. Aha! No przecież.
Dawaj. Może akurat to trzeba, możliwe, możliwe. Że tak, zaraz zobaczymy, zobaczymy. Aha, tutaj mogę coś zbudować. Aha, no i to jest dla cyborga, tak? Czy się mylę? Dla cyborga. Aha, tylko że nie za bardzo teraz tutaj wejdę. A więc by się to przydało zebrać, tylko czemu ja... Tylko jak to się wsysa? <laughs> Jeszcze nie wiem. Dawaj, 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 dawaj. Okej, udało się jakoś. No i co? Aha, zrobiło nam się przejście. Już jakoś to przeskoczą. Właśnie tak. No i dobrze, idziemy na lewo. Tak. I tu by się nam w sumie przydał bardziej kostium, lodowy kostium. Tak mi się coś wydaje, tak przynajmniej. A więc dobrze, weźmiemy sobie ten kostium, ponieważ tam mogę jest ogień. A jakoś chyba łatwiej ogień jest... Nieważne. Dobrze. A tam w sumie kurczę no. A wody ja nigdzie nie widzę. No i właśnie nie wiem. Okej, weź tutaj wskocz. Kurczę no. <laughs> Nie spadaj, nie spadaj, no czemu ty mi tędy tutaj spadasz? Nie no, bez takich ludzi. Ajaj, skacz, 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 skacz. Prawie doskoczył. Za chwilę wracam. Okej, jestem, <laughs> udało mi się tutaj przejść, ale fajnie. Udało mi się tutaj dojść, tak. A więc dobrze. A oni tutaj sobie przejdą, tak? Tak, oni sobie tutaj już zaraz przyjdą. A my sobie to powoli pogasimy. O, jest już Batman, a więc możemy już to aktywować. No właśnie. Tak sobie teraz pomyślałem, że może to jest ostatnia misja w grze. No popatrzcie, mamy walkę z robotem. Taką, poważną dosyć. No ale nie wiem, nie wiem, może tak, może nie. Zobaczymy na koniec misji. Może nie, raczej chyba jeszcze nie. Okej, mniejsza z tym, zobaczę się później. O, proszę bardzo, nawet teraz musimy go pokonać jakoś. Tylko no właśnie, jeszcze pytanie jak. Zaraz się tego dowiemy. No, mogę to zbudować? O, mogę to zbudować, a więc jakieś działo chyba. Tak, jakieś działo. Albo coś innego. Tak, jakieś działko.
No i strzelamy prosto w tu. Jeden! Haha, oberwał, oberwał, no właśnie. O, troszeczkę tutaj ich się popojawiało. A ja czemu nikogo nie niszczę, powiedzcie mi? Strzelaj! Czemu tam na górę tak mi strzela to? Okej, dobrze, dostał kolejny raz. Tak. Jeszcze tylko raz i będzie po nim chyba. Na to wygląda. Okej, pokonany. Chyba. Zobaczymy. Może jednak jeszcze nie, ale już w sumie te trzy serduszka mu skusiliśmy. A więc też dobrze. I to teraz zrobię. A tutaj mamy pociąg, ciufcie. <laughs> Lokomotywa. Jedzie. <laughs> O, ja cię, kto już by się tego spodziewał. No i proszę bardzo, a więc jeszcze to nie jest koniec misji, spadamy z wieży. Ale to chyba tylko mam spadać, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje, ale może się mylę. Może mam jakoś do tego robota dolecieć tak troszeczkę też. Ale jak widzicie, cały czas zbliżamy się bardziej ku ziemi. Więc no zobaczymy, zobaczymy. Chociaż może będę lądował. O właśnie, wylądowałem. I teraz będziemy pewnie lecieć 20 minut i nigdy nie spadniemy. Tak. No i dobrze, mam walkę z Jokerem, proszę bardzo. Który jest na razie nieśmiertelny. Ale jakoś go za chwilę pokonamy. Chyba że mogę po prostu niego zaatakować. Ale tak raczej chyba nie ma. No dobrze, coś ja mogę tutaj w ogóle zrobić innego? A, jeszcze mnie wysadził. Miałem tak dużo kasy, miałem ponad połowę kasy, teraz nie mam nic. O! Teraz mogę mnie atakować! Jest! Jedno serduszko mu skusiliśmy. Fajnie. Aha, i spadamy dalej, no tak, jak żeby inaczej. <laughs> Jesteśmy wyżej niż byliśmy wcześniej. <laughs> Chociaż cały czas lecimy, no cóż. Wow, dosyć nisko jest. Sorry. No i okej. Tak jakoś fajnie tutaj wpaść, żeby nie zginąć, no właśnie. Balonik jakiś tam leży, wezmę, wpadnę na niego. A ten gość z balonem. <laughs> Dawaj, dawaj, powoli zbliżam się do tego robota. Ale powoli tylko. No dawaj, dawaj, jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek. Wielka ta wieża, nie ma co. A tutaj nasz Joker strzela już. Ale okej, już lądujemy powoli. No właśnie, jesteśmy.
Cyborgiem, może być cyborg i trzeba chyba pokonać najpierw tych gości jego. I za chwilę go samego. Zobaczymy, o tu jeszcze jeden jest, tak? Dobrze, dobrze, powolutku, powolutku, może teraz? Chyba teraz będę mógł niego zaatakować, tak mi się wydaje. Albo i nie. No dawaj, Joe. Teraz mogę! Tak, pięknie. Dwa serduszka skuszone, a więc jeszcze tylko jedno, czyli pewnie ostatni raz będzie trzeba na niego tak wpaść. I po nim! Zobaczymy, zobaczymy, może jeszcze nie koniec. Dobrze. Okej, kawałek drogi na dół <laughs> i będzie boss. I będzie po Jokerze. Zobaczymy, nie wiem. No patrz, czy my się zniżamy w dół? To jest wielka tajemnica. Może powolutku, może to jest taka wieża wielka, jak nie wiem. <laughs> No nie wiem. Tak po prostu jest w grze, a więc niech i tak będzie. Okej, już powoli dolatujemy. Już u nas Joker strzela. Ale już, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek jesteśmy. Jesteśmy, tak. No i pięknie. A, <laughs> bałwany. <laughs> Clown. Tak, dobrze, dobrze. Chwileczkę pounikać. Tak, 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 tak. To wystarczy, że tutaj będę stał i już będę bezpieczny. No właśnie. Ile tych ciast masz, co? Nieskończoną ilość. Ale chyba zaraz będzie strzelał rakietami. Chyba. Albo i nie. Aha, bo jeszcze jeden żyje. Nie zauważyłem go. Okej, czyli już możliwe, że teraz będzie strzelał. Chyba nawet tak. Czy na pewno? Tak, już strzela. I mnie zabija, <laughs> tak? Okej, pierwsza rakieta poleciała i teraz jest ta jego furia, czyli możemy chyba atakować. Albo i nie. Możliwe, że teraz będę mógł. O! Jest! Dobrze! Pokonany. A co się teraz stanie? Spadamy w dół? Tak.
Come on!
To się nazywa szybkie <laughs> budowanie. Nie wierzę, wierzę? <laughs> Okej, nowe postacie. Cyborg, Green Light, zielona latarnia i tyle naprawdę. Ajajaj. Przecież tyle tych postaci tam było, którymi nie grałem, ale było. <laughs> Okej, no i fajnie, Joker pokonany powiedzmy. Zobaczymy, co będzie dalej za chwilę. I tylko 32%. Miałem więcej, miałem zdecydowanie więcej, ale potraciłem. Ale mniejsza z tym, mini zestaw 1, 2, 2 mini zestawy, a więc ładna liczba. <laughs> Może być, nieźle. No i dobrze. Ostateczna walka, jak widzicie. A więc możliwe, że następny odcinek będzie ostatnim odcinkiem w tej grze. Zobaczymy, może przedostatnim, ale już powoli na pewno do końca się zbliżamy. A więc dobrze, ten odcinek to jeszcze nie jest koniec, ale no, jak mówiłem już powolutku. A więc dobrze, się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!